To muzeum jest wyjątkowe, nie tylko pod względem architektury, ale, ale przede wszystkim sensu. I to muzeum pokazuje coś, o czym tak często zapominamy. O tym, jaka siła jest w jedności. To muzeum jest, jest takim symbolem, symbolem historii Polski, którą powinniśmy postrzegać jako właśnie historię wielorakości. Historia Polski to też historia Żydów, to też historia Niemców, to, to historia Europy. Ta historia Żydów w Polsce to właśnie jest historia umiejętności znalezienia wspólnego mianownika, wspólnego odnalezienia się w tej przestrzeni i, i zrozumienia, co jest naszą silną stroną, co jest naszą słabą stroną i jak to należy wykorzystać. Po tym, jak o tym zapomnieliśmy, jak zaczęliśmy myśleć, że ktoś tam jest ważniejszy od drugiego, to skutki z tej historii też możemy widzieć, jakie były. Należy wyciągać wnioski z historii. I tu w tym muzeum tak dobrze widać, gdzie byliśmy razem, byliśmy wspólnie. Każdy z nas, Polacy, Żydzi, wkładali w historię Polski, w rzeczywistość historii wszystkie swoje talenty. Polska była potęgą, największą potęgą w ówczesnym świecie. Tu jak, jak w soczewce, w jednym miejscu można zobaczyć i zrozumieć to wszystko, gdzie, należy, gdzie w innym wypadku należałoby objechać całą Polskę. Dziękuję panu prezydentowi, że objął patronat nad budową tego muzeum. I to wszystko wspólnie, razem to tworzy ten sukces. Uznałem, że ta myśl, ten pomysł i ta idea absolutnie powinna mieć wsparcie. Dlatego moi przyjaciele poprosili mnie o to wsparcie. Od razu powiedziałem tak, wahałem się co do sumy.